Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie na Hellcase'ie. Pamiętajcie, macie konkursik, trzy fajne itemy do wygrania, wystarczy wpłacić minimalnie 4 dolary z kodem SHAKESD206C, otworzyć skrzyneczkę Glock 18, no i wystarczy tylko dołączyć sobie do konkursu, więc serdecznie polecam. No i prawy górny róg, kodzik SHAKES, wpisujcie sobie tutaj i 10% depozytu otrzymacie. Możecie sobie wpłacić tutaj, macie różne metody płatności, przelewy, bliki, Pay by Skins, no i GPay, naprawdę jest mega dużo. No i co, przejdziemy sobie jeszcze do wydarzenia, tak szybko mówię w skrócie. Wpłacasz, otrzymujesz tokeny, otwierasz skrzynki, też możesz otrzymać tokeny, oczywiście tylko z eventowych skrzynek. Koło wydarzenia możesz sobie wydać tutaj właśnie te tokeny, losuję daną osobę i losuję danego skina, no tutaj zależy ile jest tokenów w puli. Skarb z tokenów, czyli zbieramy sobie tokenki po prostu i pod koniec eventu tutaj rozstrzyga się kto co i jak trafia, znaczy kto co jak dostaje. No to zależy ile masz tokenów. Jak widzicie jest ranking, im więcej tego masz, to są lepsze skiny. No i generujemy sobie tutaj skinkę albo możemy sobie zakupić za te tokeny. Dobra, słuchajcie, dzisiaj sobie przetestujemy, bo jeszcze nie otwierałem skrzyneczki, jak ja mam tu na polski przetłumaczone w płomieniach. To jest raczej tak o przetłumaczone, ale dobra, próbujemy. Zaczniemy sobie od Source'a i zobaczmy, na czym to polega, bo szczerze nie wiem, jak to działa. O co z tym chodzi? Okej, leci nam takie coś. A, czyli możemy otrzymać skina, albo Wartaga, albo balans, albo skrzynkę, okej. Szczerze? Nie spodziewałem się takich skrzynek. O, już mi się ziewnęło. No, po robocie się zmęczony leciutko. No dobra, czyli otrzymujemy taki zestaw, na tym to polega. No to myślę, że trzeba otworzyć z grubej rury od razu coś droższego. Za to 40 dolków, bo na poprzednim odcinku no fajny proficik zrobiliśmy. Niech będzie tutaj, co tutaj ludzie trafiają? Koski jakieś. Dobra, lecimy. Lecimy, lecimy. Balansik też można fajnie trafić. No i dawaj Hellcase, pokaż. 140 dolarów, ładnie, ładnie nam poleciało, bardzo ładnie. Kozaczek, już nam się sobie skrzynka zwróciła cała. I jeszcze ostatni płomień. I co tutaj mamy? Okej, Hyper Bestia. No i tutaj powiem wam, że jest profit. 181 dolarów, bardzo ładnie. No to co, jeszcze raz możemy otworzyć. Jeszcze raz otworzymy. Zobaczmy, czy uda nam się kolejny raz zdobyć taką fajną kostkę. Czy nam się nie uda. Okej, teraz Hyper Bestia. Więc pierwsza skrzynka, no nie oddała. Ale jeszcze mamy dwie szanse. Teraz ostatnia szansa na profit. I czy coś dropnie?
Okej, Orbit. No to już nie dropło nic, więc przechodzimy do następnej skrzyneczki, które są płomieniami. Dobra, teraz skrzynka za 15 dolków, razy 3 otwieramy. No i tutaj już też taki proficik fajny sobie zrobili. O, to jeden ziomek nawet wszystko trafił. Okej, o nie, fejdzik za 7 dolków, no tutaj. No zabrało, no zabrało. Ja chciałem jakąś skrzyneczkę trafić. Skrzyneczkę chciałem trafić, random case'a. Albo war tagi, bo chcę je pozbierać sobie. Ale no tutaj nie leci nic, więc lecimy tutaj do kolejnej skrzyneczki. No i skrzyneczka Cryptic 8,80. Próbujemy. No tutaj też sporo war tagów można trafić. Właśnie chcę pozbierać te war tagi na najdroższą skrzynkę, żeby ją otworzyć i zobaczyć, co można z niej dropnąć. 21 tysięcy chyba ona kosztuje? Chyba coś takiego. Ok, Yellow Jacket. I ostatnia skrzynka. Ostatnia skrzyneczka, co nam tutaj leci? 5 dolarów. No dobra. I teraz jeszcze otworzymy. Jeszcze otworzymy jedną. Dobra, myślę, że hejza i polecimy sobie na bitewki, aby uzbierać te wartagi. Musimy chyba coś przegrać, żeby otrzymać właśnie waluty. Nie 3 dolary. Ej, no teraz nie chcę coś oddawać. Pierwsza skrzynka mega fajnie, znaczy druga skrzynka mega fajna, kostka mi poleciała. A teraz już tak coś nie sypie. Coś już nie chce sypać. No dobra, ostatnia szansa, ostatnia szansa. Blueprint, okej, no to bitwa. Lecimy na bitwę i możemy. Ale to w sumie ciekawa bitewka jest. To damy sobie bota. O, to są w sumie ciekawe skrzyneczki. Niech będzie taka jedna bitewka. No i dawaj, Hellcase'ik. Czy nam coś sypnie? Pierwszy skin ewidentnie będzie dla nas, za dyszkę. Point Zero. Ale jeszcze trzy skrzynki, jeszcze trzy skrzyneczki. Famasik, famasik, bo też dla nas, dyszka. Ale coś nie oddaje, coś nie oddaje. Oj, blueprint, ale nam zabrało. O kurde. Czemu to kosztuje 100 dolarów? Ej, ja nie widziałem tego na początku. Nie popatrzyłem się na tą cenę. Ale co jest? Ale schizę dostałem teraz. A to kosztuje 100 dolarów. Patrzę, ile on ma w ekwipunku, no co jest? Dobra. Grandmaster. Takie trzy skrzyneczki. A nie dodałem tego Grandmastera w końcu.
To teraz dodamy. No i mamy bitwę za 283 dolary. Dodamy sobie bota. No i lecimy, próbujemy coś ugrać. Dawaj, Hellcase'ik, pokaż, pokaż klasę. Będzie naprawdę top G, Jaguar nam leci. O cholera, ej, co jest? Ale pierwsza skrzynka w ogóle dała. Proszę, wygrajmy to. Dwie skrzynki. Grandmaster, pokaż klasę. O kurde. No, powiem wam tak, ta bitwa przekocur, ale to przegramy raczej. Albo może ile to nam dropnie w jakimś fajnym stanie. No dobra. Kolejna bitwa, ale mam przynajmniej war tagi. Lecę do ekwipunku. Słuchajcie, tak tutaj nam nie oddaję. To skrzyneczka VIP. VOP nam musi oddać razy 6. I na 4 osoby. Na 4 osoby ryzyk, fizyk, próbujemy. Spróbujemy sobie na 4 osóbki. Jak się nie uda, to no co, unlucky się mówi, raz się przegrywa, raz się wygrywa. Nie zawsze muszę wygrywać. Ale no fajnie byłoby wygrać, nie? Bo wtedy człowiek jest szczęśliwy. Wszystko super jest. Ale lecimy, lecimy, skrzyneczka VIP. No liczę na ciebie. Liczę na jakiś fajny drop. Wszystko się okaże, wszystko się okaże. Oj, emeczka, zirka, 27 dolarów. Jeszcze trzy skrzynki, jeszcze trzy skrzyneczki. Dobra, dwie szanse mamy, dwie szanse, żeby przebić bota Tot. I ostatnia szansa. Chyba nie uda nam się. No, niestety nie udało nam się, bot tutaj zgarnia. A my sobie otworzymy skrzyneczkę, skrzyneczkę USP i Glock. I Glock 18. Gdzie one są? O, dobra jest. Ja mam tak, Gloczki kiedyś tak mi na bitwach oddawały. Była to moja ulubiona skrzynka na bitwach. Zazwyczaj robiło się bitwę z 15 gloczków. No i oddawało, no co, no zarąbiście. Zarąbiście oddawało. No i patrzcie to, co nam poleciało, nie? Glock Brass, 100 dolarów. A wydaliśmy 15 dolków. Ja pierdzielę, o co właśnie chodzi? Kocham tą skrzynkę. Ale farcik w ogóle, jeszcze mieliśmy tu 0, 0, 0, 6, 6. Więc dosyć mało procentów szans. To bardzo mało. Tutaj Western Label, ale to nie będzie warte dużo. A waluty... Dobra, musimy 3000 dozbierać. Więc bitwa musi nam, no nie oddać, że tak powiem. Musimy przegrać teraz bitwę.
Musimy zrobić taką bitwę. Więc nie, no, fajnie byłoby to wygrać ogółem, ale też jak przegramy, to no to jest mój cel w sumie, żeby zbierać te war tagi i otworzyć skrzynkę, ale w sumie wygrać też byłoby fajnie, nie? To jest taka zagwozdka na głowie. Ale zobaczmy, zobaczmy, co to się stanie. Uuu, lol, ale nam poleciało. Nie no, jak to wygramy, to będzie kozak, nie? Bo z tego dużo siana będzie i to wygrywamy. I to wygrywamy, tak, wygrywamy, yo, ale proficik teraz zrobiliśmy, zarąbiście. Dobra, wrócę taką samą bitwę. I dodamy sobie bocika, no i teraz możemy to przegrać, nie? Jak teraz, znaczy jak przed chwilą wygraliśmy, to teraz możemy przegrać, nic się nie stanie, bo jesteśmy no na fajnym proficie. I to na bardzo fajnym. Ale nie wiem, leci chyba tutaj dla bota. I ostatnia skrzynka. Oj, Shadowgarsy. Freehand. No i przegrywamy to, to chodziło. No i mamy 21 tysięcy. O to właśnie chodziło. Tutaj możemy już dropnąć, no, powiem wam, fajne itemki. To jedną sztukę otworzymy i zobaczmy, co możemy dropnąć. Co możemy dropnąć? USP Kill Confirmed i za ile to będzie? 50 dolarów. Okej, fajnie, bo to jest taka dodatkowa nagroda, no jak widzicie, jak zbierać te war tagi, to macie no takie 50 dolarów dodatkowo od Hellcase'ika. Słuchajcie, myślę, że to będzie na tyle. Zrobiliśmy, no myślę, że fajny profit. Dobra, mamy spoko. Czy jesteśmy troszkę może? Nie, jesteśmy chyba w plecy. Nie, jesteśmy na zero. Dobra, dzięki wam za odcineczek, do następnego, siemano.